Wiadomo, że za darmo to jest naprawdę bardzo dobra cena, ale czy nasz czas jest bezcenny? Nie sądzę. Moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj chcę z wami porozmawiać na temat moich spostrzeżeń, jeżeli chodzi o kampanię w grze Delta Force Hawk Ops, Black Hawk Down i czy można to w ogóle nazwać kampanią, czy jakimś dodatkiem DLC Co-op? Jakie były plusy, minusy, bo tych minusów naprawdę jest sporo. O ile grając razem z paroma kolegami bawiliśmy się dość, dość dobrze, pomimo jakichś takich bardzo dziwnych rozwiązań technicznych, to po dłuższym zastanowieniu się i obejrzeniu swoich gameplay, posłuchaniu i muszę powiedzieć, że coś tu jest nie tak, gdzie firmy, które posiadają nieograniczony niemalże budżet, nie potrafią skończyć tak prostej rzeczy jak kampania do gry, moi drodzy. Także dzisiaj na tapecie Delta Force Hawk Ops, kampania Black Hawk Down, czyli bodajże polski tytuł Helikopter w ogniu. Lecimy. Oficjalnym partnerem kanału jest Til.pl. Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Żeby materiał był po prostu krótki, zwięzły i na temat, no, każdy z was mógł zagrać za darmo w Delta Force. Będę mówił w skrócie Delta Force Black Hawk Down, ten nowy oczywiście w grze Delta Force Hawk Ops. Dobra, także od tego momentu, jak będę mówił Delta Force czy Black Hawk Down, to właśnie o to chodzi. Słuchajcie, za darmo to jest naprawdę bardzo dobra cena, tak jak już we wstępie mówiłem, ale wiecie co, mój czas jest, powiedzmy sobie, bezcenny. Myślę, że dla was wasz czas również powinien być. Tak jak naprawdę miałem dużo oczekiwania wobec tej kampanii, z tego względu, że no, każdy z was chyba oglądał film Helikopter w ogniu. Ja czytałem dodatkowo książki. Jest świetna seria dokumentalna na Netflixie, świadcząca właśnie o tym wydarzeniu. Oglądałem też wiele wywiadów z byłymi żołnierzami Delty, jak i Rangersów, którzy brali udział w tym starciu i wiecie co, naprawdę miałem może wygórowane oczekiwania co do tej gry, ale czy można takowe mieć? Nie wiem. Słuchajcie, o ile Gra sama Delta Force Hawk Ops i multiplayer ma swoje duże plusy, też spore minusy moim zdaniem. Jest zrobiony na Unrealu 4 i chodzi naprawdę świetnie. To kampania jest już zrobiona na Unrealu 5. No i tu pojawia się problem, z którym po prostu tak od razu strzelił nas grających w mordeczkę. Dlaczego? No po prostu odpalam grę, myślę, że tu już tego, wchodzę w kampanię, bum ciach, nagle gra, kurczę, wyskakuje mi, wyskakuje, odpala się od nowa. No i co? Mi za pierwszym razem w ogóle ścięło, zablokowało i musiałem restartować wszystko od nowa. Muszę wam powiedzieć, naprawdę jest dużo tak głupich błędów w tej grze, że byłem zaskoczony. Ale powiedzmy sobie o plusikach na początku, bo takowe również są. Jeżeli chodzi o grafikę gry Black Hawk Down, tej kampanii, naprawdę wygląda super. No, ja nie byłem zawiedziony aspektem graficznym, bo ustawiłem wszystko tak, jak miałem tam na bodajże Epic, kurde, i mi chodziło. Dodam również, zaznaczyć muszę to, że grałem kampanię parę dni po jej opublikowaniu, czyli tam już pojawił się jakiś update, jakiś patch, który ustabilizował nieco podobno grę, dlatego że były z nią problemy. Że jakaś optymalizacja nastąpiła, to muszę wam powiedzieć, że tutaj Mungo, pozdrawiam cię serdecznie, walczy gdzieś teraz na jakichś szkoleniach. W każdym razie kolega ma 1080 kartę i śmigało mu płynnie na średnich detalach, więc nie jest to aż tak źle. Muszę powiedzieć, ja nie narzekałem na jakieś braki FPS-ów, spadki FPS-ów, glitche czy statery i takie inne rzeczy. <laughs> Jednak co muszę powiedzieć, jako że już podałem jeden plusik, że gra wygląda po prostu pięknie, to co do cholery jest z tym dodatkowym launcherem? O co tu w ogóle chodzi? Sam też wybór na przykład map, gdzie na przykład przechodzę jakiś tam etap i powinien być już autosave, bądź ja powinienem mieć możliwość no zasejwowania tego i nie mam. No i tak żeśmy, powiedzmy sobie, pierwszą misję robili chyba ze 3 razy z tego względu, że wyszliśmy, bo ktoś tam musiał pójść siusiu, bo ktoś tam musiał pójść do kuchni. No i nie było innego wyjścia niż po prostu zastopować misję, no bo ona i tak chciała lecieć dalej, bez względu na to, czy byliście gotowi, czy nie. Bum, rzucało was do gry i tam na dobrą sprawę staliście, a waszych dwóch czy trzech kolegów, no powiedzmy sobie, nie było gotowych i misja już ruszała, już musieliście iść. No i tak na dobrą sprawę zawsze kończyło się to porażką. Co jeszcze muszę dodać, co jest chyba najważniejsze, jeżeli chodzi o kampanię, aspekt totalnie zaniedbany w tej grze, To nie miało być to co-op. To miała być kampania. Kampania każdemu kojarzy się z single playerem, moi drodzy. Na przykład popatrzcie na grę Six Days in Fallujah. Wielokrotnie pokrywałem ją na tym kanale. Jeżeli nie mam kolegów, z którymi mogę zagrać, to mam skład AI, który ze mną podąża, czyści budynki, kopie w drzwi, bije się z przeciwnikiem. I tu kolejny aspekt. To ci żołnierze AI po naszej stronie po prostu nie biją się z przeciwnikiem. Strzelają gdzieś w ściany. Ja tak to do mnie dotarło, bo tak jak grałem, to nie zwróciłem za bardzo na to uwagi, ale potem śledząc ten materiał, patrząc na niego, to zauważyłem, że ci nasi żołnierze, którzy niby powinni nam pomagać, oni strzelają w chmury, w ogóle nie robiąc żadnej roboty. Ten aspekt musi być no, jakoś poprawiony. Ja naprawdę nie wierzę, że za tą grą stoi Tencent. Tencent to jest jedna z najbogatszych firm na świecie, która powiedzmy sobie żyga kasą, a tutaj w ogóle nie rozumiem, czemu oni wypuścili tą kampanię. Czy oni się pospieszyli? Było trzeba zostawić to na jeszcze 2, 3, 4, 5 miesięcy, zrobić to dokładnie, a nie zgarniać review, które są po prostu zastraszające. I ja się wcale nie dziwię, bo ile wizualny aspekt gry jest naprawdę fajny, audio jest naprawdę fajne, gdzie można też posłuchać tej muzyki w środku, bardzo klimatycznej, te cutscenki, które są niczym w ogóle z filmu Helikopter w ogniu, no to tutaj to wszystko później psuje ten cały efekt. O ile rozumiem też chmary otaczających cię wrogów, no wiadomo, każdy oglądający film, bądź kto czytał książkę, wie, że oni pojawiali się zewsząd czy coś, no ale tutaj to jest lekka, lekka czasami wręcz przesada. Też aimbot, powiedzmy sobie, tego przeciwnika AI, który pomimo tego, że schowasz się za mur, on i tak w ten mur pruje, czyli wie doskonale, gdzie jesteś, no to już jest po prostu tragedia. Six Days in Fallujah to jest, w sumie ja mogę tu porównać Six Days in Fallujah, bo tam jest kampania i jest też co-op, ale zarówno w aspekcie kampanii i co-opu Six Days in Fallujah bije Delta Force na głowę. Dlaczego te dwa tytuły porównuję? Dlatego, że tam gra świadczy o bitwie, powiedzmy sobie, jest w operacji w Falludży, jest o właśnie, opowiedziane są historie żołnierzy, którzy brali udział w tej bitwie. Tutaj gra jest zrobiona na podstawie książek niby i filmu Helikopter w ogniu, ale tak na dobrą sprawę to oprócz tego, że wszystkie budynki są dostępne, możemy biegać po piętrach, wygląda to fajnie. Dużo się dzieje na tym ekranie, przez co może początkowy efekt jest taki, że po prostu czujemy się tacy, no, jakby otoczeni tym światem, to później zaczynamy właśnie dostrzegać te błędy. Sama właśnie niemożność zapisania progresu gry. Samo to, że ta niby kampania nie jest dla jednej osoby, chcesz robić w jednej osobie, to chyba jesteś masochistą, tak na dobrą sprawę, dlatego że no, powinna gra albo dodać skład AI, który podąża z tobą, tak jak jest to w Six Days in Fallujah i po prostu walczy z tobą, no to tutaj ten poziom trudności pozostaje taki sam, ilość przeciwników pozostaje taka sama i tak na dobrą sprawę musisz wykonać robotę czterech ludzi sam. No jak jesteś przekozakiem, no to może i zrobisz. Ja próbowałem parę razy i naprawdę nie jest to nic, nic a nic przyjemne. Żeby było śmieszniej, mój kolega, poleciłem mu, mówię, słuchaj, wgraj sobie tą grę i zobacz, powiedz mi, co myślisz, nie? No i on nie jest jakimś tam wielkim graczem czy coś, pogrywa sobie od czasu do czasu i wiecie co? Zagrał, mówi, Jezu, jakie to jest trudne, mówi, czy tu nie ma jakiegoś suwaka poziomu trudności. No i to jest też kolejny problem, czyli tych problemów one się mnożą, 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 czyli ten brak możliwości zasejwowania. To jest w sumie bardziej co-op niż kampania single player. To, że nie jest, powiedzmy sobie, wyraźnie podane, że gra się zasejwowała czy coś. Gdzie na przykład przejdziesz już jakiś etap, gdzie też to wczytać, żeby pójść do następnego, to też jest to ukryte i muszę powiedzieć, że mi sprawiło trudność, żeby znaleźć to, że trzeba kliknąć na tą obraz z prawej strony, tam się rozwinie ten. Wiecie co, jest to tak nieintuicyjnie zrobione, że po prostu czasem się człowiek łapie za głowę i myśli, że wielkie studia, które mają mnóstwo pieniędzy, pomimo tego, że wypuszczają coś za darmo, to robią nas w bambuko, no bo spędzamy czas w tej grze. O ile multiplayer może się podobać, mi się nie podoba tam aspekt tych powiedzmy super heroesów, ja to nazywam. Ogólnie jest całkiem niezły, jest to po prostu sobie, tak powiedzmy sobie, zrzynka z Battlefielda, aczkolwiek ze swoimi jakimiś rozwiązaniami, zrobiona na Unrealu 4 i jest okej. To tutaj naprawdę spodziewałem się fajerwerków, szczególnie, że no, nie wiem, może poprzeczkę postawiłem za wysoko. Po prostu, no. Oglądałem film wielokrotnie. Wielokrotnie. Czytałem książkę 2, 3 razy. Teraz jestem w trakcie oglądania tych powiedzmy sobie filmu dokumentalnego na Netflixie i polecam każdemu, jest naprawdę świetnie, świetnie zrobiony. Kurde, no czegoś tu brakuje. Czegoś tu brakuje, nie wiem, chcieli wypuścić, bo obiecali, wypuścimy, dobra, macie tutaj gniota i kurde, teraz się męczcie.
No nie wiem, mi szkoda czasu, my zrobiliśmy z chłopakami 3 misje, o ile przez pewien moment dobrze się bawiliśmy, to później zauważyłem taką powtarzalność, że ten wróg jest w tym samym miejscu zawsze, że już można to wyczuć, okej, trzeba znaleźć taki sposób, czy coś, no mogę wiele, wiele, wiele rzeczy zrozumieć, aczkolwiek, kurczę, aimbota przeciwnika, no, w 2025, no nie potrafię, naprawdę nie potrafię. O ile mówię, w Six Days in Fallujah można sobie te wszystkie misje samemu przejść, o ile można dostosować sobie otoczenie, no bo tam mamy jeszcze architekturę proceduralną, której oczywiście tutaj nie ma w Black Hawk Down, no i naprawdę można się pobawić, to tutaj, kurczę, tak na dobrą sprawę, jak chyba dokończę tę misję z kolegami, to już więcej do tej kampanii nie powrócę. No chyba że nagle powiedzą, dobra, dopracowaliśmy AI, dopracowaliśmy nasz launcher, że jest to na przykład albo oddzielny zupełnie launcher, zupełnie oddzielnie odpalany, albo że jest on jakoś skonsolidowany z tym głównym HUD-em, znaczy tam launcherem gry, bo to naprawdę nie wiem o co tutaj chodzi. W mojej skromnej opinii pospieszyli się, tylko nie wiem czemu. Bo gra miała być płatna, może dobrze, że nie zrobili jej płatnej, bo jakbym zapłacił, załóżmy 15 czy 20 euro za tą grę, to bym się delikatnie mówiąc trzy kropki. I myślę, że wy również. I poleciałyby zwroty z automatu. Także chciałbym naprawdę wiele dobrego powiedzieć o tej grze, ale nie potrafię. Jeżeli możecie nie grać, lubicie załóżmy multiplayer w Black Hawk, w tym, no, w Delta Force, Hawk Ops, Chryste Panie, czy w Delta Force lubicie multiplayer, to i tam zostańcie, odpuśćcie sobie tą kampanię. Bo tak na dobrą sprawę to, nie wiem, wolałbym inne rzeczy porobić niż siedzieć po prostu i młócić tą samą misję od końca, tak powiedzmy sobie, od początku, od początku, od początku, szczególnie, że tam nic się nie zmienia i samemu naprawdę jest to, nie wiem, poziom masochista plus, czy coś takiego, bo nie wiem, no, robisz kampanię dla jednego gracza, a nie koopa, nie? No misję koop. No to weź to dodaj do gry jako misja koop, Black Hawk Down i każdy będzie wiedział, czego się spodziewać, że jest to koop. Powiedz, dobra, nie dokończyliśmy, będziemy w przyszłości coś tam zmieniać, bo no kiepsko, no. Fajny jest aspekt tego, że koledze można wizualnie podać tą amunicję, czy coś, nie? Ale tej amunicji jest za mało. Dlaczego? To jest tylko gra, no. To nie jest Milsim, to jest arcade, kurczę belek, no. To miało pokazać nam jakąś historię, sprawić to, że będziemy mogli fajnie sobie postrzelać, pobawić się. Tymczasem skrypt idzie i my albo nadążymy, albo będzie dupa, powiem sobie to w ten sposób. Misja, w której, kurczę, musimy jechać, jechać tymi hamerami, pojawiają nam się cywile i gdzieś już pod koniec, kurczę, strzelasz, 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 kurczę, i trafia się, wychodzi gdzieś jakiś cywil, nie wiadomo skąd, trafiasz go, jest już po misji. No totalny, kurczę, belek, bezsens. Dobra, daj jakiś, nie wiem, jestem cholernie, cholernie zawiedziony. O ile po pierwszej rozgrywce byłem oczarowany aspektem graficznym, to później próbując grać sam, im dalej w las, tym było gorzej. No i niestety, niestety pozytywnej opinii na temat tej kampanii wydać nie mogę. Na pewno, moi drodzy, to ode mnie wszystko. Wypiszcie, jakie wy macie spostrzeżenia, bo ich tam jest jeszcze więcej, ale ja nie chcę, żeby ten materiał trwał 20 minut, choć i tak już prawie trwa. No w każdym razie porozmawiam sobie dogłębnie jeszcze z admiralem. Może on ma inne zdanie, może on ma inne spostrzeżenia, może ma inne przemyślenia na ten temat, także nadajnik gdzieś tam po przyszłym weekendzie się pojawi, więc usłyszycie opinię moją versus opinię admirala. Może ma inne zdanie, nie wiem. To jest moja opinia. No gra nie warta świeczki. Potrzebne są bardzo duże, bardzo duże zmiany, żeby to było grywalne. A tymczasem ja co mogę zrobić, to zaprosić was do pogrania w Six Days in Fallujah, bo tam w kampanię da się pograć samemu, da się pograć fajnie w koopa i według mnie do tej pory Six Days in Fallujah to jest najlepszy koop na rynku, a w przyszłym miesiącu będę miał dla was trochę więcej informacji związanych właśnie z tytułem Six Days in Fallujah, dlatego szykuje się potężny, potężny update, zmieniający też UI, AI i tak dalej, i tak dalej, więc tych zmian będzie sporo, ale to już niedługo. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, wielkie dzięki dla was. Mam nadzieję, że kciuki zostały, komentarzy nie zabraknie. Jeżeli lubisz właśnie tego rodzaju kanał, na którym mówimy o grach po prostu wojennych, milsimowych, realistycznych, tak zwanych o tak zwanych milsimach, to zapraszam cię do zasubskrybowania, zostawienia dzwoneczka. Będzie mi bardzo, bardzo miło. No, chcę, żeby ten kanał jakoś się rozwijał. Jest to moje hobby, ale cieszy mnie, gdy nowych widzów przybywa. No i oczywiście chylę czoła przed moimi wspierającymi. Mordeczki moje dla was jest specjalnie dla wspierających Discord, na którym to razem się spotykamy, razem gramy. No i co? Jesteście naprawdę wielcy. Doceniam, że jesteście z kanałem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.